Powitać Państwa, ufów. Z tej strony Piesełał, a to jak widzicie kolejny odcinek z gry Slime Rancher 2. Tak, moi drodzy, dzisiaj dalej się zmierzamy z różnymi, ale to różnymi sprawami dotyczącymi naszych kochanych plortów. Dzisiaj się zajmujemy drugą wersją tak jakby naszych kochanych slime'ów. Dzisiaj robimy oprócz, bo mamy oczywiście Cotton Fosfor Largo, które są fajne, ale nie dość jeszcze takie zarobkowe, które byśmy chcieli i takie tam inne rzeczy. Dlatego iż zebrałem w poprzednim odcinku, jak pamiętacie, zebraliśmy sobie razem Angler Plorty i Honey Slime, także więc dzisiaj je wszystkie wpuszczamy i je ze sobą łączymy. Miodowe z Angler, nie wiem jak to dobrze zobrazować, z Angler, takimi tam innymi rzeczami. Ile kurczaków malutkich, o panie. Ile tu kurczaków małych. Wybiorę te duże już. 3, 4, 5, 6, 7. 7. Dwa zostaną, to będą dobrze. Oczywiście. Chcę wam, moi drodzy, podziękować za to, że jesteście, za to, że dzięki wam ten kanał się tak elegancko rozwija i to dzięki wam tak dobrze tutaj jest. Wszystko, dosłownie. O, niech sobie zjedzą, kochane slimy. Mają tutaj porę karmienia tak zwaną. Damy sobie plort kolektor, bo to też jest niebezpieczne, można rzec. Ciu! O kurczę. Katarek mnie lekki łapie, ale to wiecie jak to jest. Czy są jeszcze jakieś... A, jeszcze. Oczywiście, moi drodzy, po zrobieniu tego chcę wam serdecznie, ale to serdecznie podziękować za to, że jesteście, za to, że dzięki wam ten kanał się tak cudownie rozwija i za to, że naprawdę, ale to naprawdę, to wy głównie jesteście tutaj moimi po prostu wsparciem, wielkim wsparciem. Ekstra tank. Rock Plorta byśmy potrzebowali. Rock Plorta nie jest ciężko zdobyć. Na dodatkowego, tylko potrzebujemy Radiant Ore. Jak wiecie, potrzebujemy Radiant Ore i podkrywać dalej, dostać się. Potrzebujemy jetpacka. Tak, potrzebujemy głównie jetpacka. Wiem na pewno jedną rzecz, że jakby wam to powiedzieć, potrzebujemy uwolnić kolejnego slime'a. Tak. Są jeszcze dwa slimy tutaj, gorgo slimy duże, które na pewno czekają, aż się ktoś wyciągnie.
Więc czemu by tego nie zrobić? Sobie załadujemy tutaj o papu dla naszych slajmików. Tutaj mają jedzonko, a ta jest zła, bo nie dostała ten papu. O, są parę jest złych, o kurde. To niedobrze, że jest parę złych. Ale szybko dorastają, widzę. Oj, to bardzo szybciutko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie chcę małego. Dziękuję, ja nie chcę małego. Ja potrzebuję duże sicheny. Dobrze, moje drogie, zjedzcie sobie. A my zaraz się widzimy przy Largo. Moi drodzy, jeszcze przypadkiem trafiłem na magiczną kulkę do otworzenia. Co tam dostaniemy dzisiaj? Hercel, use the fabricator Ablara. O, więcej zdrowia będziemy mieli. Okej, fajne, fajne. Więc to mi się bardzo podoba. Lecimy! Dobrze, moi drodzy, dotarliśmy do naszego dużego przyjaciela. Oczywiście bez zbędnych ceregieli zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału. Oczywiście nie musicie, jest to wasza dobrowolna wola. O, jak widzicie, ładnie tutaj slimy się narzuciły nam. Szkoda, że tego jetpacka jednak nie mamy, byłoby elegancko. Yippee. Chodź tu, chodź tu. Nie, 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 nie. Gdzie tu uciekasz? Henie, nie popełniaj tutaj zbrodni. Otwieramy przejście do kolejnego świata. A tutaj dalej są te slimy. O! Dziwne, magiczne. Czekaj, skoro są tutaj te slimy. Chodź. Dobra, zjadłeś to, tak? To proszę. Dziękuję. Mamy dwa derwisz plorty. Te derwisz plorty są drogie. Derwisz plorty są bardzo drogie. Więc weźmiemy je troszeczkę. Więc musimy je sobie zebrać. Czy on właśnie popełnia... No dobra, nieważne, nie było mnie tu. Dobrze. Także więc, moi drodzy, wracamy na naszą farmę. Mamy już przynajmniej kolejny otwarty włas. Dobrze, moje kochane słodziaki. Jak widzicie, masa, ale to masa tutaj się zebrała nam. Kur, znowu, sichenu. Te sicheny to trzeba Cyk, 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 cyk. Macie tam, przyjaciele. Tutaj widzę, że dalej jesteście zadowoleni. Więc wam można zebrać. I wam też można tutaj co nieco pozbierać będzie później. A tak to pink plorty sprzedamy oczywiście. Ale derwish plorty, które są po 67, zachowujemy. Nie wiem, co nas czeka w nowym świecie też. Nowy świat chyba w następnym odcinku będzie robiony. Bo to jeszcze troszeczkę czasu nas tam czeka. O. Dobra, fajnie, że mamy to ogarnięte już. I cyk. Okej. Także więc idziemy spać. Może się ceny poprawią nieco. Śpimy do rana. Dobra, dzień 8. Dobrze, witam, witam. Kapustka wam tutaj widzę, że wylatuje. Jesteście zadowolone. Angler, rybki z miodowymi są też happy. Więc troszeczkę zbiorę, pozwolicie, moje słodziaki. I cyk. 28. 50 coś plortów. Zbieramy, ile się da. 30 i kotonowych 30. Polipka dużo. Bardzo dużo plortów. Dobra, sprawdźmy cenę. Ta stoi, ta fosforowych spada. Honey plorty poszły do góry. Ta stoi, honey plorty poszły do góry, więc honey plorty sprzedamy. Chociaż mamy tych fosfor plortów też trochę. Więc trzeba się tego wszystkiego będzie pozbyć. Ale dobrze, mamy derwish plorty. Jest shadow jeszcze tutaj jakiś. Także więc będzie ciekawie. Moi drodzy, widzimy się zaraz z powrotem w naszej poprzedniej krainie. Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy tutaj z powrotem. W tych magicznych czeluściach tego świata. Tak, znowu my. Potrzebujemy głównie magicznych zasobów. Tak, znowu tych magicznych kamieni, po prostu tych, co się znajdują na tych. Więc wybaczcie, jeśli będę troszeczkę się zawieszał, bo się rozglądam za tymi kamulcami, orami, radiant orami, o. Ale przy okazji jesteśmy tutaj też po rock plorty, więc na spokojnie sobie przejdziemy. Witam, witam, witam państwa. O, witam państwa. Ale ty nie musisz mi tak wyskakiwać, przyjacielu. I witamy w rockowej krainie. Ile tu jest plortów? O panie.
Już, spokojnie. Czy coś... A co to się tak boją? Gdzieś Gorgo się zrobiło jakieś? Nie widzę jeszcze. Gdzie są tu kamienie? Okej, ciekawe. Tutaj są kamienne. O, rok. Ale ciebie, Hen Hen, nie Hen Hen, tylko Lostro, muszę wziąć. Ty się bardzo przydasz. O, miodek. Ja wiem, że jesteście poddenerwowani wszyscy. Oj, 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 było bliziutko. Ała. Ała, co wy tacy uszczypliwi dzisiaj? Chodź spokojnie, przyjaciele. No dobra. Tutaj czegoś było potrzebne nam chyba. Tak się zastanawiam, co tutaj byłoby. Wiem, wiem, cikadu małe. Małe cikado. Co wy lubicie jeść? Rok. Chociaż już nie mają co jeść, w sumie widzę. Zbytnio. Pusto się tu zrobiło trochę. Ale zostało... O. Widzę miodek. Nie, buzwax to jest. Kurczę. Buzwax. A buzwax to ja nie chcę aż tyle. Chociaż pewnie się przyda z czasem buzwax. Bo mi zależy na jedzeniu dla tych gałganów. O, już się rzucają. Nie wy. Dziękuję. Cyk, lorcik. Dlaczego zjadłeś tego plorta, gałganie? No cóż, życie. Life is brutal. Widzę miodek. Dziki miód. O! A to co to? Kraina grzybów? A, Hunger Gorgo. Ty lubisz chyba mięsko, co? On chyba lubi mięso.
Nie jestem pewien, co on lubi. Czy mięso, czy F1. Slimy. A, bo ja nie mam ich chyba w encyklopedii jeszcze. To się nie dowiem, co on lubi. Tam jest miodowy slime, to widzę już na wstępie. Duży miodowy slime. O. Buzwax. Tam jest wielki miodowy slime. Tutaj trzeba coś byłoby do otwarcia tego. Angler, angler. Tutaj są tylko anglerowe, tak, tak. I tam też jest coś do otwarcia, ale co takiego? Dziwne. Bez jetpacku zbytnio tego nie ogarniemy, moi drodzy. A Radiant Ore to ja tutaj już mało co widzę, powiem wam. Jeśli przegapiłem, piszcie w komentarzach. Bo ja naprawdę tutaj nie widzę tego Radiant Ore. Tak, wiem, że tutaj mnie czeka śmierć. Dziwne. Ale czekaj, czy tutaj byliśmy w ogóle? Dobra. Tutaj chyba nawet mnie nie było, wiecie? Oj, chyba mnie na pewno nie było. Tylko jak mam tutaj coś zrobić? Zebrać cokolwiek, skoro to jest tyle zbierania. A nie stać mnie na to. Ła. Nie bijcie. O, papa, panu. Lostro. Tutaj mamy coś? Nie, tylko angler fiszowe. Jedzonko. Psik, panie. Nie mieszać plortów, już wam to mówiłem kiedyś, kochani. O! Uuu. Tu, dobra, okej. A, tutaj jest te magiczne coś. Da się tam chyba jetpackiem dolecieć.
Nie gadaj. O, nie wierzę. Umarliśmy, naprawdę cały postęp. Dobrze, moi drodzy. Zaraz tam wracam i widzimy się z powrotem. Dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem w tej pięknej krainie. Niebezpiecznej, oczywiście. Dobra. Czy znajdziemy tutaj Radiant Ore? Jestem bardzo zaciekawiony. Bardzo potrzebujemy tego Radiant Ore. Bez Radiant Ore będziemy troszeczkę w tył, bo bez jetpacka nic nie wymyślimy za bardzo. Wow, ale fajne rzeczy. Dobra, tutaj mamy te plorty. Właśnie, hen hen. No, już uciekać mi stąd. Ile tu plortów. Lustro to lustro. Nie jemy, bo ja muszę coś przetestować. Gdzieś tutaj testowało te. O. Rafinery Link by się przydał, nie ukrywam. Cześć, hen hen. Ile tu plortów? Ale żadnego. Ale to żadnego Radiant Ore, moi drodzy. Żadnego. No ja nie wierzę. No mamy jakiegoś pecha dzisiaj. Radiant Ore. Pa, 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 halo. Tak, wiem, wiem, że mnie zaraz tutaj będziecie chcieli sknoutować. No dobra, ale czy coś tutaj jeszcze innego jest? Oprócz tych przyjemnych panów.
Którzy są mi tutaj bardzo, bardzo niezbyt przyjemni. No i tutaj wpadłem do wody, tak? To jest jakaś ścieżynka. To jest ta ścieżynka, która nas cofa pewnie do domu. To jest na bank ta ścieżynka. O, i tutaj jest ten plorcik taki inny. Hunt plort. O! O, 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 ho, ho, ho. Czyżby mapa? Dobra, pieseł. Dobra. Aha. Nie, nie chcę wpaść znowu do wody. No dobra. Tam jest mapka, którą zdobędę jedynie inną opcją. Ale tutaj widzę jakieś przejście. O! O! Okej. Może być, pasuje mi. Co takiego dostaniemy? Aha, Stalagmite, Font Awesome Betty Same Caves, This Rocky Caster Assemble Creepy Covidence. Okej, dziwne. Tylko chciałem przetestować tego naszego przyjaciela. Ale dobrze, moi drodzy, zaraz wrócę do was w momencie, kiedy go znajdę. Dobra, moi drodzy, jestem przy Shadow? Tak, lubi kurczaki. Dobra, więc wiemy, co on uwielbia. Ogarniemy sobie to teraz. Mhm. Dobra, potrzebujemy trochę kur. Witam panią. Jakie pani chce... Ała, nie musicie mnie bić. Ja was naprawdę lubię, nie musicie tak okazywać miłości. Chodź tu, Hen Hen. Chodź tu, Hen Hen. Dobrze, z okazji tego, że się kończy nam odcinek, to zrobię to na szybko, czyli cięciem. Moi drodzy, mamy Hunter Plorta. Mamy to, co chcieliśmy, czyli Hunter Plorty. Ale żeby mieć jeden z typów, które bardzo chcę, czyli Hunter, bo znalazłem tylko i wyłącznie hunterowe potworki, stworki, potworki, więc niestety, ale będziemy musieli ogarnąć tego pana do końca. Czyli go zadowolić na maksa. Jak się domyślacie. Widzę, że ten pan bardzo kocha lustro. Bardzo lubi lustro. Także więc, moi drodzy, teleportujemy się zaraz, zapewne, do naszej przepięknej, wspaniałej miejscówki. Więc no. Dobra. To mamy. Gdzieś tutaj był teleport. U miodowych był. Dobra. Tutaj powinien gdzieś być.
No chodźcie tutaj. Nie tutaj? Dobra, tak czy siak. Ja wam, moi drodzy, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, a my się widzimy za niedługo z powrotem w naszej przepięknej krainie. Bajo! Było wam tutaj naprawdę, mam nadzieję, że dobrze. Pa!